Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj Klub Historyczny wita państwa zupełnie nieoczekiwanie z pokładu, z pokładu polskiego e, okrętu, statku, okrętu, okrętu, e, który przybył tutaj do Dublina.
Okrętu.
Rozmawiamy z panią e, porucznik Magdaleną Kaczyńską. Bardzo nam miło.
Miło mi.
Jak długo państwo do nas płynęli?
Sześć tygodni.
Sześć tygodni. Sześć tygodni to jakiś chyba ogromny był sztorm na Bałtyku.
Nie, pogoda akurat mieliśmy całkiem przyzwoitą. Yy, po drodze trzy porty jeszcze.
Aha, czyli to jest po prostu taka dłuższa, dłuższa, dłuższa
Tak, teraz jesteśmy w drodze powrotnej już do domu, za półtora tygodnia w Gdyni.
Za półtora tygodnia w Gdyni. Proszę powiedzieć, jak długo państwo zostaną tutaj u nas w Dublinie?
Do soboty rano.
Do soboty rano. E, co warto tutaj zobaczyć na tym statku?
Jest to okręt przeznaczony do szkolenia podchorążych głównie. Takie jest jego zadanie. Stąd ten rejs, yy, tak długi. Yy, poza tym posiada dwie armaty Z U dwadzieścia trzy dwa M, yy, dwa karabiny, wielkokalibrowe karabiny maszynowe W K M. Yy, myślę, że to jest główna atrakcja dla kogoś, yy, kto przychodzi i, i chce ten okręt zwiedzić.
Świetnie, jest to, jest to statek szkolny, więc reminiscencje historyczne się nasuwają. Czy jutro rano o czwartej czterdzieści pięć tutaj coś się zdarzy, czy nic nie planujecie z takich atrakcji?
Nic.
Świetnie, czyli jest to kurtuazyjna, przyjacielska wizyta naszych dzielnych marynarzy w Dublinie.
Tak jest.
Świetnie, to ja Państwa wszystkich zapraszam, tych, którzy jeszcze nie byli. Można przyjść z dziećmi, można przyjść z żoną, można przyjść z teściową na przykład. Jak ktoś jest z teściową, też może przyjść na pewno. Zapraszamy Państwa serdecznie do soboty. Kłania się dla Państwa Piotr Czyżewski, Klub Historyczny. Do zobaczenia.
Do widzenia.